Czy warto zaczynać w to grać? Wiesz co, Krystyna, jak wracasz po 5 latach, to se pograj. Pograj se miesiąc na przykład w Wocika, bo ty od razu już tutaj, że premkę byś se kupił i tak dalej. Pograj se miesiąc w Wocika i zobaczysz, co ci to przyniesie. Które mapy są po zmianach. O panie, dużo. Na Murowance jak ostatnio trafiłem, pojechałem lewą stroną, to masakra, byłem, zapomniałem totalnie o tym, że tam tyle zmian było. Siema, Matsui. Czy jak dostanę bohatera bitwy i przegram, dostanę tyle expa, co za wygraną? No, dokładnie do tego się to sprowadza, bo wygrana daje plus 50% do expa, tak. Cesek, jakie mapy miały zmiany? Och, Berlin, Miasto Duchów, Karelia, Linia Zygfryda, Paryż, Rzeka Perłowa, Lakeville, Klasztor, Murowanka, Pilzno, Redshire, Cichy Brzeg, Himmelsdorf, Lodowiec, El Haluf, więc trochę tego było. To tylko tak z pamięci mówię. Mogłem coś pominąć.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No, tu jakiś kamień wstawili, tu coś tam, tam dziurę pogłębili, tam coś wypłaszczyli. Tu jakiś domek przesunęli, tu postawili domek.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
O nie, chudy znowu na topce.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
To pewnie spisek WG. Właśnie dużo jest ludzi. Nie, po prostu ludzie przyszli sobie. Główna dopiero od 13 będzie. Po prostu jest dużo ludzi. Fajny streamer, fajne czaty, to i ludzi dużo. Proste, nie?
To musiał poczuć.
<laughs> Spisek. Zbizek.
Ja którą mapę bym wywalił z WOTA? Lotnisko. Nie pamiętam, kiedy grałem na lotnisku, tak dawno temu już miałem zablokowaną mapę. Tak jak wprowadzili możliwość blokowania map, tak zablokowałem sobie lotnisko i od tej pory tego lotniska nie odblokowałem. Kiedyś na streamie, pamiętam, odblokowałem tak dla beki, żeby sobie trafić raz na tą mapę, trafiłem raz i znowu trafia do bloka. Znaczy Adam to nie jest song request, tylko to jest playlista, ale w sumie tej playlisty jeszcze nie ma na liście, musiałbym ją dodać. Jest taka komenda wykrzyknik Spotify. Tam są moje playlisty, w sumie po tej bitwie dodam, bo dosyć często ostatnio leci playlista ta od Salki. Jest bardzo fajna i długa.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Dorwaliśmy go. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Jakie linie? IS-7. Jak mówisz, że grałeś już w Łocika, to obiekt 277, Esetka. To są spoko opcje. Z medów 430U, 140. No ale sam widzisz, teraz odkopuję Tygrysa po chyba 8 latach, jak nim grałem. Wcześniej markowałem Tygrysa dwójkę. To są naprawdę dobre czołgi teraz, nie?
Dobra, jakby ktoś szukał, dorzuciłem tę 28-godzinną playlistę Salamandry do pliku, więc... O kurwa. MK kolejna. I Mareczek drugi wjechał, ale to będzie dobre. I no, czy to będzie fajny wynik? Ale będzie dobra bitewka, myślę, na YouTube'a, więc drogie YouTube. Bądźcie tak dobrze, zostawcie łapę w górę, na dole zostawcie komentarz, suba z dzwonkiem, followa na Twitchu. 3 razy w tygodniu się widzimy na tym Twitchu. Z najszczerszymi pozdrowieniami ode mnie i mojego wspaniałego czatu. Cześć. No, więc jeszcze tylko 10% Mareczki i... Tak grubo przebiłem w sumie, bo tam miałem 84 coś chyba. 1,5%.